O! Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku ze strzelanki. Dzisiaj trochę inaczej, nietypowo, zaczynam z głowy. Ubieram od razu kamizelkę, bo nie wiem, czy tam czasem mecz się już nie zaczął. <laughs> Czy chłopaki się nie strzelają, ponieważ no, zbiórka była planowo na 10, ale zanim to się wszystko zaczyna zawsze, to tak mniej więcej, no powiedzmy 11 startuje, więc ja z reguły zwykłem przyjeżdżać tak chwilę przed 11 już, jak widzicie, gotowy, ze sprzętem załadowany wszystko. Także idę w kamizelce, idę w okularach, furę zostawiam. No i zobaczymy, czy oni już tu się strzelają, czy jeszcze nie. Siema. Rozumiem, że to jest jedna drużyna, tak? A druga czeka w lesie, nie?
Tak, druga już się kampią.
Lepiej na bloki było, tak?
No, pograć sobie w Fortnite czy coś tam.
Masz sobie parę okularów? Może?
Pokażcie mu zdjęcie.
Ktoś tu ma urodziny dzisiaj, czy o co chodzi?
Ja mam urodziny dzisiaj.
No, Gutek.
A no to pożyczę ci z tej okazji wszystkiego najlepszego.
Nie no.
O! Teraz ja.
A. Weź postaw giwerę, tak? Ona nie jest większa od ciebie? Prawie.
Tak, to jest znowu widzisz.
Mamy snajpera z zasięgiem, mamy drugiego snajpera z trochę mniejszym zasięgiem. Także wołajcie o pomoc, to pomoc wam przyjdzie.
Shut up, clock in, and load up.
Dostałeś po jajach! <laughs> Dostał! O, dostał. Zajebiście. Hit! Nie wiem skąd, ale dobrze, Gutek. Nice, ładnie.
Tak!
Wycofują się do lewej, gość. Jeden dostał. Dwóch za krzakami. Dobra, oni zaraz coś tam podejdzie.
Co?
<laughs> Ciągle się obserwowałem tu. Czekałem, aż podejdziesz w zasięg. <laughs> Ani razu nie szedłem prawą.
Tam się cały czas.
Możesz wbić na górkę. Ja ci będę osłaniał.
Goście cały czas siedzą.
Obejdę górkę. Ale teraz są tam?
No.
Gdzie tam są?
Był tam, zestrzelił mnie.
To zobacz, zrobimy tak o. Pójdziesz naokoło górki, ja pójdę pod, a tu koleżka pójdzie górą. Dawaj, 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 dawaj. Ucieka, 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 dawajcie go szybko. Kolego, zejdź dołem, zejdź dołem, snajper cię osłania z góry. Dawaj go dołem. Jakby co, jestem tu, pływak. Obchodzę z prawej. Wow.
No dobra, chwilę się postrzelaliśmy, dlatego przyszedł czas na zmianę stron i teraz to przeciwnicy mają łatwiejszy dostęp do górki, dlatego razem z Igorem zastanawiamy się, jak ją odbić.
Nie no, dwóch zdjąłem albo trzech, ale...
Jak z tej strony będziemy szli, to oni mają nas pod słońce, więc będzie lepiej.
Zdecydowałem, byłem, było dobrze.
Dawaj, tutaj z tej strony idziemy. Tam chyba dwóch. I co ja mam z nimi zrobić? Są dobrze ustawieni. Zasięgu nie mam. Mogę próbować bardziej od pola podejść tu. Wtedy słońce będzie ich oślepiać, ale no nie wiem. Ciężka misja mnie czeka. Teraz jest chyba dobry moment.
Wow! W dwóch budynku. Zajebiście, przejmujemy. Wow, ale zjazd. Igor?
No, good uważaj.
Dobra. Hit! O kurwa, ale w giwerę dostałem. Ty też? Też dostałeś? Co ty gadasz? Ja w giwerę dostałem. Dobrze, że cię trafiłem. Ale kozak.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa.
Na mordę kuda.
Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.